W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Duchu Święty, duszo mej duszy, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, kieruj, wzmacniaj i pocieszaj mnie. Powiedz mi, co mam czynić i rozkaż mi to wykonać. Poddaję się chętnie wszystkiemu, co ode mnie zażądasz. Pragnę przyjąć wszystko, co na mnie dopuścisz. Daj mi tylko poznać Twoją świętą wolę. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni z nim rozmawiali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Wyobraź sobie siebie uradowanego spotkaniem z bliską osobą. Swoją niejako przemienioną twarz przez dobrze spędzony czas. Z radosnymi oczami, uśmiechem na ustach i rozpromienioną twarzą. Człowieka przemienionego, jak przemienił się Chrystus przy spotkaniu z Ojcem.
Dzisiejsza Ewangelia skojarzyła mi się z fragmentem, kiedy Jezus tuż przed swoją męką modli się w ogrodzie oliwnym. Dlaczego tak mi się ta Ewangelia skojarzyła? Ponieważ w tej i tamtej sytuacji uczniów zmorzył sen. Można powiedzieć, że przespali najważniejszy moment opisywanych wydarzeń. Zmaganie Jezusa w ogrodzie oliwnym, a w tym, o którym mowa dzisiaj, przemienienie Jezusa i Jego spotkanie z Mojżeszem i Eliaszem. Dla mnie bardzo ważna i wymowna jest reakcja Piotra. Gdy się ocknął, chce natychmiast działać, chce się zrehabilitować przed Jezusem, bo ma poczucie, że zawiódł. W jakich momentach ja mam poczucie, że zawodzę Jezusa? Jak wtedy reaguję? Piotr pragnie zatroszczyć się o Jezusa, ale nie o to chodzi. Ani on, ani my nie musimy się troszczyć o Jezusa poprzez nieustanne działanie dla Niego i dla innych. Mamy się troszczyć o relację z Jezusem. On jest Bogiem, panuje nad sytuacją. On będzie mnie prowadził, jeśli Mu na to pozwolę. W jaki sposób troszczę się o relację z Jezusem? Odpowiedź, która przychodzi mi do głowy, jest niewątpliwie ważna i dobra. Najlepszą odpowiedź daje nam Bóg Ojciec. Jego słuchajcie. O relację z Jezusem troszczę się, słuchając Go. Jakie jest moje słuchanie? Czy moje serce jest otwarte na to, co mówi do mnie Bóg? Czy daję się prowadzić Jego słowu? Proszę Cię, Ojcze, aby moje serce słuchało tego, co do mnie mówisz przez swojego Syna. Daj mi serce otwarte na słuchanie słowa.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.